Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam Was w kolejnym vlogu i chciałbym tylko szybko trzy króciutkie ogłoszenia. Pierwsze być może już słyszycie po moim głosie, e, czyli jestem e, troszeczkę przeziębiony, troszeczkę chory, chorszy trup można powiedzieć, a dlatego jeśli kolejny odcinek z Hotsa a, raczej się pojawi, ale będę pewnie dziwnie mówił, e, będę pewnie smarkał troszeczkę, także przepraszam Was za to, ale postaram się go nagrać jeszcze, bo jeszcze nie jest nagrany oczywiście. A, I mam nadzieję, że jak najszybciej wrócę do zdrowia. Życzcie mi tego, dajcie łapkę w górę, żebym szybko wyzdrowiał. A, no ale to jest takie moje usprawiedliwienie na to, że będę po prostu dziwnie gadał. A druga informacja, takie pytanie mam do Was, do Was moich widzów. A, z ciekawości, jestem bardzo ciekaw po prostu, skąd się dowiedzieliście o moim kanale. Czy to był być może e, jakiś e, post na Facebooku, jakiś news na Facebooku, którego e, ktoś wrzucił. Być może dowiedzieliście się, ponieważ wyświetliło się to Wam w wyszukiwarce YouTube'a, ponieważ szukaliście na przykład jak grać Illidanem i się pojawił odcinek nieporadnika z Illidanem. A być może YouTube po prostu wyświetlił mój kanał jako polecany kanał na podstawie waszej historii oglądania. Dajcie znać w komentarzach pod tym filmem, w jaki sposób dowiedzieliście się o kanale. Mnie to bardzo interesuje, także będę wdzięczny za tą informację. No i trzecia informacja jest taka, że mam jeszcze kilka kluczy do Heroes of the Storm, do bety. A trzy zostały mi jeszcze z poprzedniego konkursu, które Wam chciałbym oddać po prostu. Także jeśli jeszcze nie macie dostępu do gry, potrzebujecie, dajcie po prostu znać przez wysłanie maila. Maila znajdziecie na karcie informacje i tam wystarczy napisać i po prostu kto pierwszy, ten lepszy. W tej chwili tyle osób ma dostęp do tych kluczy, a znajomi znajomych, znajomych, znajomych i tak dalej, i tak dalej. Sam dostałem dwa maile, gdzie mogłem zaprosić łącznie osiem osób z moich znajomych, które by jeszcze nie miały dostępu do Heroes of the Storm, czyli dwa maile od Blizzarda, tak jak każdy inny użytkownik, który ma już dostęp do Heroes of the Storm, z ośmioma kluczami, także poza tą pulą jakby konkursową. No ale jeszcze mam te trzy klucze z konkursu, które chciałbym też Wam rozdać, także jeśli nie macie jeszcze dostępu do Heroes of the Storm, wystarczy po prostu wysłać do mnie maila i ja po prostu Wam wyślę ten klucz i mam nadzieję, że się zobaczę z Wami <laughs> w Nexusie.